Kilkudziesięciu wystawców, warsztaty, a także koncerty. Takiego jarmarku świętojańskiego jeszcze nie było. W Sobieszowie przygotowano moc atrakcji dla każdego.
Imprezy plenerowe przyciągają ludzi i z Jeleniej Góry, i z regionu. I nie straszna nam jest żadna pogoda, bo tak naprawdę słonko jest w naszych uśmiechach, w naszych oczach i świetnie się wszyscy razem tutaj bawimy.
Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się warsztaty z plecenia, zarówno wianków, jak i łapaczy snów.
Robiliśmy łapacze snów botaniczne, czyli wykorzystywaliśmy do przeplatania rośliny. E, mieliśmy dzisiaj przytulię, wykę, e, pszenżyto, e, skrzyp, e, liście brzozy, klon. I to wszystko można było wpleść w taki piękny krąg.
Chodzi o sam fakt robienia, że, że się wyplata, że coś robi się rękoma, więc tak mi się wydaje, że to jest takie fajne zajęcie, że można się wyciszyć i, i sobie po prostu być ze sobą i z tymi roślinami i działać. I coś powstaje ładnego.
Można było spróbować swoich sił także w witrażu czy glinie.
Przychodzą głównie dzieci, które chcą zrobić prezent swojej mamie. Dzieci też sobie tutaj niektóre zaprojektowały własne witrażyki. No i robimy aniołki, serduszka.
Teraz robimy samolot i myślę, że będzie to, to też jest mój pierwszy raz, gdzie robię samolot. Może drugi, dobra, ale taki mały nie robiłem nigdy dla dzieci.
Jak najbardziej to jest super czas na, na właśnie na nudę, żeby coś porobić i, coś, i też żeby po prostu troszkę, troszkę też coś kreatywnego zrobić.
Robiłam bransoletkę, robiłam też jeszcze, pomagałam pani robić takie, takiego aniołka z, z szkła.
Jarmark Świętojański pod Chojnikiem to nie tylko warsztaty. To właśnie tutaj zaprezentowali się artyści i rękodzielnicy z regionu. Były więc drewniane rzeźby, biżuteria, obrazy, urocze drobiazgi, a nawet domy z zapałek. Wszystko stworzone z serca i ogromnej dawki cierpliwości.
Traktuję to rękodzieło jako swoistą terapię. Odskocznię od życia codziennego. Kiedy robię cokolwiek, nie słucham telewizji, słucham jeśli już książek, jakichś podcastów i tak dalej. I to mnie uspokaja. I jeśli by ludzie może w taki sposób traktowali takie jakieś rzeczy, nie byłoby tyle depresji, tyle, nie wiem, kłótni w domu.
Przypominamy sobie dzięki temu e, dawne tradycje, e, które wciąż są obecne w naszych czasach. Możemy do tego bardziej świadomie podchodzić, e, dowiedzieć się i przypomnieć sobie, dlaczego jest ta noc świętojańska, co oznaczały wianki na głowie, kwiaty, których używało się do zaplatania wianków, e, co oznaczały obrzędy, jakie dawniej śpiewano pieśni.
Interesująco było także na scenie. Zaprezentowały się zespoły lokalne, jak i gwiazdy, które przyciągnęły rzesze fanów. Szkoda, że kolejny jarmark dopiero za rok.